Dobra. E, ej, bo ty wiesz, że masz streama.
Ale nie chcę uciekać.
Ja?
A nie, bo to Ubiksu miał ten. Ja zostaję od razu, mówię.
Dobra, zaczynajcie mnie gonić.
Dobra.
A jak coś, jak, jak coś to kamar, karamel od razu biegł.
Ja nie biegam od razu.
K- Mówię, że karamel.
Wiocha.
Wiocha?
E,
Kurno.
czemu nie mówiliście, że jest ochrona spawnu?
Nie wiem, nie da się jej chyba wyłączyć. Jak wiocha?
Haubis i Karamel Rudy mnie gonią, dobra. To ogólnie nie mówię.
Wiocha, wiocha.
Ja nic nie mówię. To tu wioska jest.
Wiocha jest wiocha.
Jakie kordy wiochy? Jakie, jakie kordy, jakie kordy?
Aha, on teraz się zatrzyma,
Właśnie Karmel mo-
Kolegami.
żeby podać kordy, okej.
Dobra, mam wiochę. Dobra, mam wiochę, już mam, już mam.
Za chwilę. Mm. Mnóstwo jedzenia. Gdzie on jest?
Widzę, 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 widzę.
Dobra, teraz was, was wypłoszę z tej wioski.
Kowal.
Okej, taki jest plan. plan.
Dobra, nie gonimy go, nie gonimy go.
Dobra, nie gonimy go. Ja biję golema.
Yy, robimy podstawowe itemy i bijemy golema.
Okej. Crafting, sticky.
A, czyli wy pobiegliście już w ten las za łąką, pi- e, za łąką, tak?
No, czekaj, bo my jesteśmy na kordach minus, minus siedemset dwadzieścia siedem na dwieście siedemdziesiąt dziewięć.
Okej, okej. Trochę daleko nad Kondalai.
Ja zbieram jedzonko.
Ła!
Jest!
dwieście ileś tam.
Okej.
Jest, jest! Jest!
Nie, ja nie miałem, ja nie miałem głowy.
Jest!
Co jakiś czas podawaj nam kordy, ale nie tak, że cały czas.
Ja, ja jestem w
Nie.
O.
wiosce, niektórzy wiedzą, gdzie jest wioska.
Dobra, zbierz sobie to jedzenie tego golema.
Mam drugą wioskę, jeszcze portal! Opuszczony.
Co?
No.
Podaj kordy na priv.
Masz zgliszcza, masz inaczej.
Yy, minus trzysta osiem.
Ci nie chce spać.
Wiesz.
Dobra, yy, ja, ja stąd się ulatniam, tylko to biorę.
Dobra, ja najpierw.
Chłopca się ulatnia.
No.
Wy mówiliście tak wszystko, że macie wioskę, macie statek. To ja mówię wam, że ja tak nie będę mówił. Zaraz będzie upgrade kordów.
Ja mam... Ja mam pół staka żelaza.
Dobra, lecę w stronę Pawła, nie wiem. O kurde.
To już mam in- o wiele inne kordy.
No właśnie.
Dobra, i tak lecę gdzieś tam, nie wiem.
Um,
Lecę do tej wioski. Po jedzenie lecę.
statek bez skrzynki? Serio?
Jak, jak coś, to mam seta dla kogoś z was. Lub dla siebie.
Ja nie chcę sobie to, ja, ja po prostu lecę po jedzenie.
Patrz, statek bez skrzyni. Statek bez skrzyni.
Jest taka szansa.
O, diamont!
Jakieś kordy swoje.
Dobra, jestem
Ale po
O Jezu, to
na minus,
co?
przeklęte bucha.
na minus siedemset trzydzieści, dwieście osiemdziesiąt pięć, proszę, kordy moje.
Jakby, jakby mam pytanie, po co ci nasze kordy, skoro to my mamy ciebie szukać, a nie ty nas?
Uuu, znalazłem podwodny, znalazłem podwodny monument.
No, on nas może zabijać, nie?
No, mogę was zabijać.
Dobra, nie wiem, ja idę szukać lawapulki.
A myślisz, że co my cały czas robimy? Przestań się powtarzać.
Wow! Typie, typie, idź mi stąd.
Sama woda jest. Nie?
No tak, tak.
Ej, tylko nie idź, nie idź prosto za tę wioskę.
Które prosto?
Moje prosto.
<laughs> Fajne.
Fajne prosto.
Oj, że, ale kolejna wioska? To chyba kolejna?
Jakie kordy wioski?
A ja nie powiem, na razie nie, nie, serio, kolejna wioska.
Bejtuję. Bejtuję.
Jak się zbiera jedzenie i wszystko, to wam podam kordy wioski, możecie zobaczyć, że nie bejtuję.
To ja nie będę do niej szedł.
Czy to ta stara wioska?
O, dobra, fajnie. Jestem na terenie, którym...
Tak, to ta stara wioska, ok, kółeczko zatoczyłem.
Ja właśnie z niej wybiegłam, iks de. Eee.
A ja właśnie jestem w starej wiosce.
Co? Co?
Ja byłam przed chwilą w starej wiosce i właśnie z niej wybiegłem.
Chyba.
Co żeś powiedział?
A wy jesteście tej dębowej?
Nie powiem, nie powiem.
Tak.
No to ja przed chwilą z niej wybiegłem i sobie biegnę po prostu. I szukam lawapulki.
Ej, to chodź, sklepiemy go.
Nie chcę, mi się tam wracam, już jestem na pozycji.
O, Ender... Enderman! Enderman tu jest.
O kurde, ja też widziałem przed chwilą Endermana.
Ajajajaj. Dobra, ja tam wracam, wam pomóc.
Widzę, jak coś tam się rusza.
Nie, dobra, ja tam...
Widzę, jak coś tam się rusza.
Rudy, Rudy czekaj, Rudy czekaj, Rudy czekaj, ja, ja idę wam pomóc.
Widzę cię! Widzę cię! Widzę cię.
Rudy, nie idź go atakuj, bo zginiesz od razu, przecież on jest tryhard, kurna.
No, a poza tym Rudy nie umie w ogóle bić.
Ja cię nie widzę na przykład. Ja cię na przykład nie widzę. I co?
Ja ci widziałem, jak na drzewie byłeś, chyba że to nie ty.
W jakim drzewie? Ja na domku byłem.
A, to nie ty byłeś.
No to może był na domku.
A to może był domek. Jak coś, to ja jestem z tyłu.
No bo chłop bejtuje, no nie?
Nie, ja naprawdę widzę go. Chyba że to... No widzę tam kobla jakiegoś postawionego. I Endermana, który się właśnie przetepał.
Ta, bo chłop, na pewno słyszę chłopa, no nie? A wy go słyszycie w ogóle?
O kurde.
Kogo?
No Rudego, bo ja prawie go w ogóle nie słyszę.
No tak. Ja mam go podgłośnionego na prawie maksa.
Ja nie wiem, jego w ogóle nie słyszę.
Że jakby, jakby to był d- serwer Dreama, to żebyś mnie gonił, chłopie. Ja tak polecam gonić mnie. Masz sam szansę, że mnie zabijesz, nie?
Paweł, a ty dalej jesteś w wiosce?
Oczywiście, że tak.
Aha, dobra.
U, perełka z Endermana.
Dobra.
Mam jakby co ucieczkę.
A gdzie jesteś w wiosce?
Ja nie jestem w wiosce.
A Paweł?
O fuck.
No, bo mój przed sekundą mówił, że jest w wiosce.
Widzę cię, widzę go, uciekam.
Fuck, fuck, fuck. On ma cały żelazny set, ja sobie mam.
Czekaj, gdzie wy jesteście X D? Jestem w tej pierwszej tu znalezionej wiosce.
O nie, ja uciekam. Tak.
O, widzę, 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 widzę,
O nie.
Fuck, fuck.
widzę.
Czy on, czy on ucieka przede mną, czy on mnie goni?
Gonię, gonię go, gonię go.
Jakie kordy, jakie kordy?
E, Minus, y, minus osiemset na, na sto pięćdziesiąt.
Jakie kordy?
Ała!
<laughs> To on ucieka przede mną.
Jezus Maria, jak wy daleko jesteście.
U.
O mój Boże, to zrobię. Nie!
Ha, zabił cię.
Tak! Jestem w tej wiosce! Trzeba było ze spawn pointa kurna robić. A mówię, nie, nie. Nikt nie mówił, ale okej. No tylko w którejś to tamtą my powiedzieliśmy, dobra.
Ej, takie pytanie w ogóle, zesraliście się jak, jak widzieliście, że zdobyłem diaksy?
O, chyba widzę ciało.
W ogóle palka.
Kiedy? Tak.
Elo?
To.
O nie.
Błagam, zabij go, błagam, błagam, błagam. Ja
Zlagowało mnie coś.
Co on się tepnął pięć razy?
tam, ja tam do was biegnę. Widzę, widzę, widzę was, widzę, widzę kogoś z hełmem, tak, to jest, to jest najkryty, widzę go.
Uciekam.
Czemu on uciekł?
Biegnę za nim.
Uciekam, zaraz mi głód spadnie.
Biorę moich większość itemów.
Chłopie, już e, e, kill off i twój set zabrałem.
Ja nie miałem seta.
Jedno serce.
Mhm. Gdzie jest? Gdzie on polazł?
Pół serca.
I gdzie oni się klepią?
Jest, jest!
No i
Gdzie wy jesteście? Rudy, jakie kordy śmierci?
O! Czemu on wyszedł? W Manhuntach się nie wychodzi przecież.
Um,
Jezu.
nie widzę was.
Te. Yy, Paweł kordy.
Już zbieram rzeczy.
E, minus dwa, minus dziewięćset dwadzieścia siedem, czterdzieści osiem.
Szukam cię po tej okolicy, gdzie jest... Gdzie czterdzieści osiem?
Jezus Maria.
A tam. Czekaj, minus dziewięćset dwadzieścia. Tędy jest.
Rudy, nie wychodzi się podczas manhuntów, nawet jak zginiesz.
O Boże.
Ale on y, chyba go wywaliło. Widzę.
Wywaliło mnie, rozładowało mi się komputer.
<laughs> Ty z patykiem. <laughs> Co?
Sorry,
Już.
No, co jest? What the fuck?
No to przegrane.
Ej, wiesz co? Hmm.
Wiecie co? Ja tam prawie jestem, jakby co, nie?
Ja coś sprawdzę.